Dzień dobry, dzień dobry. Witam na kanale Świat Akumulatorów i to będzie miejsce, w którym będziemy częściej, bo nie wymaga tworzenia takich porządnych treści, w sensie takim mocno badaniowych, mocno technicznych, mocno analizujących. No i jakby zbliżają się takie chłodne dni. Mamy zdecydowanie większy ruch, a niestety brakuje nam rąk do pracy. Wadim jeszcze przez dwa tygodnie jest gdzieś tam na urlopie ojcowskim, bo urodziła mu się córa, to mam nadzieję, że wiecie. Natomiast chętnych do roboty u nas w Szczecinie, takich, którym się chce i którzy naprawdę chcieliby zarobić grosza, no niestety, a nie ma. <laughs> To jest w ogóle porażające, że jesteś w stanie zapłacić zdecydowanie większą kasę, bo trzeba być bardzo nieudolną osobą, żeby w mojej firmie zarabiać mniej jak cztery tysiące złotych na rękę. I że po prostu takich osób nie ma, ale to tylko i wyłącznie potwierdza fakt, że koncepcja zmiany branży jest chyba najlepszym rozwiązaniem, jaki może nas czekać. Ja muszę rozpakować teraz te dwie paletki, pomagam chłopakom. Marcin zasuwa przy wymianach, Mieszko obsługuje kolejkę klientów. Tu mam do rozładowania, potem jeszcze trochę palet do spakowania, no i to na tyle. A jeżeli jesteś ze Szczecina i naprawdę chce ci się pracować, tylko szukam kogoś, komu się chce, a nie komuś, kto symuluje, to mam dobrą ofertę pracy. Trzymajcie się, cześć.